I hej, siemano, z strony MaklerGames, witam was serdecznie w kolejnym filmie na kanale i tym razem jest to trzecie z pięciu wyzwań i w tym przypadku mamy wyzwanie strzeleckie, tak jest, jest to trzecie z pięciu z eventu oczywiście Game of Summer i dzisiaj mamy oczywiście, no tłumacząc wyzwanie strzeleckie, powiedzmy wyzwanie bardziej snajpera, ponieważ będziecie mieli HDR, zresztą gdzieś na ekranie, zaraz będziecie mieli cały gameplay, oczywiście zdobyłem pierw brąz, srebro, złoto, co zaskakujące jest to, udało mi się to zdobyć dosyć szybko, w sensie w mniej niż pół godziny, kilka dosłownie gier, brąz, srebro i na końcu złoto, dosłownie ledwo się zmieściłem, ponieważ znowu ledwo, czaicie, miałem 4400, ponieważ tyle, miałem 4406 punktów, a żeby zdobyć złoto trzeba mieć 440, to więc jak widzicie srebro 3400. Jeszcze nagrody wiadomo są takie, żeton podwójnych PD za brąz, czyli gdy zdobędziecie 3400 punktów, jeśli chodzi o srebro jest to 3900 i zdobywacie emblemat zwycięzca pucharu i potem na 4400, czyli złoto, skórka na pojazd pełna, szybkość jest to skin na pojazd nakłada. Także tak to wygląda, macie HDR i właśnie wyzwanie strzeleckie to jest próbnia w letnich igrzysk, a w dzisiejszym filmie właśnie będę pokazywał, jak je zdobyć i tak dalej, moje próby i tak dalej. Moim zdaniem najlepsza strategia jaka właśnie tu jest, to oczywiście zestrzelić dwa cele naraz, ponieważ generalnie zasady są takie, że jeśli ukończycie daną rundę na przykład szybciej, 15 sekund szybciej, to właśnie za każdą sekundę są doliczane punkty, więc jeśli ukończycie pierwszą rundę o 15 sekund szybciej, doliczone wam jest 150 punktów, a je potrzebujecie, ponieważ maksymalnie możecie zdobyć 4000 punktów za zestrzelenie celów, wiadomo, więc tym szybciej zestrzelicie, czyli tym więcej będziecie trafiali, a wręcz nie możecie praktycznie nie trafiać, ponieważ macie na rundę 7 pocisków, między rundami przeładowujecie, prawda? Macie 4 rundy i właśnie to tak będzie wyglądało, jak wam będę pokazywał na gameplayu. Generalnie wam pokażę pierw brąz, potem wam pokażę złoto, nie, sorry, potem srebro, a na końcu złoto właśnie, czyli perfekcyjny run, tak jak to powinniście zrobić, czyli zestrzelić właśnie wszystkie cele, powiedzmy w ten sposób, że zestrzelacie je no wiadomo, jednym strzałem dwa naraz i który po kolei, ponieważ jakby czas się zgrywa, jak już mówiłem, sekundy są ważne, ponieważ tym więcej sekund macie zaoszczędzonych, tym właśnie, każda sekunda to jest generalnie 10 punktów, a pod koniec one są podliczane, więc zaraz będziecie zresztą widzieli. Ale dobra, pierwszych gier wam nie będę pokazywał, ponieważ zajął mi jakiś dobry 5 gier, aby zdobyć pierwszy medal, czyli brąz. I oczywiście z każdym razem, gdy wiadomo, człowiek gra lepiej, lepiej, więcej, no to się więcej uczy i tak dalej, także to jest brąz i jakby to wszystko jakby dopiero się uczyłem i tak dalej, ale oczywiście wam podam kilka porad, między innymi najważniejsze jest to, aby oczywiście za każdym razem, gdy resetujecie, no to wiadomo, żeby sobie przybliżyć, po pierwsze, no to jest oczywiste, oraz żeby sobie wcisnąć R3, czy tam jaki przycisk macie na PC-cie. Chodzi o właśnie zamontowanie broni, aby jakby oprzeć o, wiadomo, o cover, dzięki temu będziecie mieli lepszą celność, ta broń będzie tak odskakiwała i tak dalej, więc to jest moja porada. A więc jakby tutaj nie ma w sumie dużo do gadania, jak widzicie, zdobywam pierw brąz, srebro, no a potem złoto. Ale nie będę wam pokazał wszystkich trzech gier jakby w pełni, tylko pokażę wam końcówki, tutaj pokażę wam pierw brąz.
Jak widzicie, tutaj mój rekord był to pierwszy 3783 i to był brązowy medal, jak widzicie podwójny żeton Double Expa. Podaję, że o ile dobrze pamiętam, jest to pół godziny. I jak widzicie, mam podliczone 120 punktów w pierwszej rundzie, ponieważ 12 sekund, w drugiej fali 4 sekundy, czyli 48 punktów, w trzeciej fali 1 sekunda, no i w ostatniej 0, bo nie zastrzeliłem wszystkich celów, więc no. Druga, kolejna jakby mój progres był to oczywiście srebro, zdobyłem srebro, udało mi się, było to 4000 punktów, 468 i oczywiście otrzymujecie wizytówkę, czy tam emblemat, sorry, i tutaj właśnie jeśli chodzi o statystyki, one wyglądały tak, czyli 14 sekund, 6 sekund, 0, czyli trzecią rundę w ogóle mi się nie udało, oraz 6,5 sekund, czyli 65 punktów. No i osiągnąłem dzięki temu 4000. Teraz będziecie właśnie widzieli w tle ostatnią grę, z czego to jest to złoto i jestem <laughs> naprawdę zadowolony, że w końcu mi się udało. Znaczy tam dosyć szybko mi to zajęło, mimo że nie jestem dobrym snajperem. A więc moje porady, jak widzicie tutaj pierwszy cel, pierwszy powiedzmy mecz, pierwsza runda, zastrzelicie te dwa cele, potem te dwa z lewej, które się jeden stoi, drugi się rusza, potem szybko na prawo, tutaj są te dwa easy, dosłownie one się nie ruszają, te niebieskie oczywiście się ruszają w taki sposób, że czasem się zatrzymują, więc trzeba uważać. A więc druga runda zatrzymujecie od lewej strony i od razu przeskakujecie potem na prawo, ponieważ tutaj macie okazję strzelić dwa cele naraz pod rząd, czyli razem masz 4. Tutaj też macie okazję zestrzelić dwa, chociaż nie musicie, ponieważ macie wciąż trzy strzały. Tutaj te dwa i na końcu przygotowujecie się oczywiście do tego ostatniego, powiedzmy, niebieskiego, ponieważ on jest strasznie trudny, ponieważ się rusza jak chce, więc no. Trzecia runda jest moim zdaniem najtrudniejsza i tutaj macie, jak widzicie, dwa cele tak samo i potem przeskakujecie w te, powiedzmy, boczne cele i ten dolny właśnie, żeby idealnie dwa razy strzelić. Rzecz mi się nie udało, ale wciąż możecie tak zrobić. Tutaj właśnie ten niebieski, potem wziąłem się za niego, nie wiem, jakby to jest losowość, niektóre cele oczywiście możecie sobie inną drogę wybrać, chociaż moim zdaniem jakby ja tej się nauczyłem najbardziej i dzięki temu właśnie mi to pomogło jakby zapamiętać, gdzie, który muszę strzelić, więc no. Ostatnia fala, czyli czwarta, zaczynacie od niebieskiego, ponieważ ja wiem, gdzie on się znajduje, gdzie się zatrzymuje na start, potem szybko te dwa boczne i w sumie tutaj już macie większość zrobionych, ponieważ macie tylko cele na oddalone, czyli tutaj jak widzicie dwa na raz, możecie nawet trzy trafić, jeśli się wam uda, no i potem te dwa, no i został wam tylko niebieski i dzięki temu macie, jak widzicie, tyle punktów ile ja, czyli 4000 zdobywacie oraz za, wiadomo, szybkość ukończenia tego, czyli jakbyście jakieś nie trafili czy coś, no to musicie zrestartować, ponieważ wiadomo, wolniej ukończyliście, dzięki temu mniej wam sekund zostało, a to znaczy, że dodane zostanie mniej, mniej sekund, z czego no ma to sens. Więc no, tak to wygląda, ja zdobyłem, jak widać, 4406 i to jest mój właśnie złoty medal. I jeśli chodzi o właśnie skin nakładu, wygląda w ten sposób i to jest moim zdaniem taka, powiedzmy, jedna, no główna nagroda, wiadomo, za złoto, więc ta, powiedzmy, najlepsza. I tak, jutro będzie Price'a, Aleja Price'a, coś takiego, więc czwarte wyzwanie. Moim zdaniem w ogóle to jest trochę dziwne, ponieważ ja jestem słabym snajperem, a mi poszło te wyzwanie jakby najlepiej, najszybciej skończyłem, dosłownie niecałe pół godzinki. Wczoraj troszeczkę się męczyłem, a w tym pierwszym to było najgorzej jednak, więc zobaczymy jak jutro, a raczej dzisiaj o 19 czwarte wyzwanie Aleja Price'a, a potem jeszcze jakiś tam będzie shoot, jakieś tam jeszcze kolejne wyzwania strzeleckie, więc tak to wygląda, moim zdaniem te wyzwania są naprawdę satysfakcjonujące, jakby dużo nagród nie dają, ale no napiszcie mi, co o tym myślicie. A, jeszcze tutaj Obis mówił, że też fajne te wyniki miał, ponieważ on ukończył pierwsze zadanie w 30 sekund, Drugie zadanie w 40 sekund, a tutaj jednak w trzecim aż miał 4 450, więc jak widzicie, da się jeszcze więcej zdobyć tych punktów. Ale no, zobaczymy, zobaczymy. Jeszcze zostały 2 dni tych wyzwań, a potem zostanie jeszcze 5 dni, powiedzmy, tego eventu dla tych, co nie skończyli tych wyzwań. Także ja wam bardzo dziękuję za przybycie, zostaw łapkę w górę, jeśli ci podobało oraz jeśli pomogłem, no i subskrybuj kanał, dzięki temu będziesz na bieżąco ze wszelkimi informacjami, ponieważ zbliża się kolejny film, gdzie będziemy omawiali kolejny film na temat Call of Duty BlackOps ColdWar. Także dzięki za przybycie, miłego dnia, miłego poniedziałku, no i co, do usłyszenia w kolejnych, na razie. Makler out.
Moving. I'm with you.
Take cover!
Incoming! All day.